Trasę, panie Marku.
Do, szko- Do szkoły!
<laughs> Wiem, ale może byśmy zrobili entkę. Dzień dobry.
Jak pan sobie życzy?
Bo ja i tak muszę wziąć auto potem.
To zrobimy mętkę. Profesor Ryszard Koziołek, jego magnificencja, rektor Śląskiego Uniwersytetu jest naszym gościem dziś po poranku. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Marku.
Panie profesorze, ja wiem mniej więcej, jak się walczy o reelekcję w samorządzie czy w polityce. W ogóle gratulacje przede wszystkim, bo bym zapomniał pogratulować.
O, bardzo dziękuję.
A więc wiem, jak się walczy o reelekcję w samorządzie czy w polityce. Jak to się w szkole wyższej robi? Co trzeba obiecać? Czym trzeba zaskoczyć? Czym trzeba zadziwić? Zachwycić? Przekonać?
Znaczy to pytanie jest rozdwojone na rektorów, którzy już są rektorami i kandydują, tak jak w moim przypadku, na drugą kadencję i tymi, którzy są w jakimś sensie pretendentami do, do krzesła rektorskiego. Ponieważ w moim przypadku i pewnie moich koleżanek i kolegów, którzy mają za sobą cztery lata, to jest bardziej ocena niż wybór oparty na zapowiedzi, obietnicy, nowym projekcie. To jest łatwiejsze i trudniejsze. No, trudniejsze, ponieważ już nie ma co udawać. Jest się kim się jest, coś się ma za plecami, na barkach, popełniło się błędy, nie ma siły, żeby się nie popełniło, zwłaszcza że ta kadencja była trudna i, i dziwna i niepodobna.
Już się pokazało.
No więc ja to w dużej mierze tak traktuję, jako wystawioną mi ocenę, no chyba dobrą. Myślę, że wynik...
No, skoro wybrali, to dobrą.
Skoro wybrali, to dobrą, skoro wybrali w pierwszej turze, to też dobrą. Jest jeszcze jedna różnica, mianowicie w uniwersytecie się zostaje. W przeciwieństwie do polityki, gdzie bardzo często kadencja dwie i potem znikają ludzie w innych przestrzeniach życia publicznego czy zawodowego. W przypadku uniwersytetu rektor, który kończy być rektorem, wraca do swojego środowiska.
I co to znaczy?
To znaczy, że to tamuje rozmaite niebezpieczne zapędy, jak mniemam, ponieważ
Ale co, nie, nie, nie tak po ludzku i, i, i towarzysko nie pali się mostów? Nie robi się przyjaciół, wrogów?
tak, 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 tak. No nie sposób, żeby po zarządzaniu tak dużą instytucją i wspólnotą jak ponad trzy tysiące pracowników, kilkadziesiąt tysięcy studentów, wiele kampusów rozsianych w całym regionie, mieć wyłącznie tych, którzy nas lubią czy kochają. Ale chciałoby się, abyśmy po powrocie z tej, z tej długiej drogi w dalszym ciągu mogli podać sobie ręce, spojrzeć w oczy.
A to nie hamuje tak w takim niedobrym tego słowa znaczeniu ambicji i planów?
Jeśli ha- Jeśli hamuje, to moim zdaniem w dobrym rozumieniu. Jest jeszcze jedna różnica w uniwersytecie, wbrew temu, co się mówi o, o rzekomej wszechwładzy rektora. Jeśli, jeśli się chce zrobić coś naprawdę nowego, to trzeba przekonać do siebie i do tych planów wielu ludzi. Nie można po prostu tego nakazać. Nie można komuś nakazać, żeby robił dobre badania albo dobrze uczył.
W uniwersytecie istotą tej pracy jest pewna podwyższona świadomość, ale też podwyższona motywacja wewnętrzna. Po prostu ludzie, ludzie przychodzą tu, bo chcą to robić, bo coś nimi włada. Pociąg do poznania, do rozwiązywania problemów.
Wie pan, kiedy ja trafiłem na Śląski Uniwersytet, to byłem, jak większość moich kolegów wtedy zresztą dookoła, takim trochę wystraszonym dziewiętnastolatkiem, do którego nagle ktoś zaczął mówić per pan. Jacy oni są dzisiaj? Bo mówi się o tym, że oni są roszczeniowi, że to są świadomi swojego miejsca w społeczeństwie ludzie, wiedzą czego chcą, że to jest całkiem inna, inna ekipa niż, niż kilka dekad temu.
To jest jedno z najbardziej fascynujących doświadczeń, dlatego ja się tak kurczowo trzymam uczenia, mimo że tych obowiązków administracyjnych jest mnóstwo i dbam o to, żeby mieć jedną, dwie grupy zawsze, mimo urzędowania, dlatego że jestem ogromnie ciekaw tego, o czym pan mówi, to znaczy jacy oni są. I oni się zmieniają oczywiście, no świat wokół się, nas się zmienia i trudno, żeby było inaczej. Szukam też tego miejsca i porozumienia, i różnicy między nami. Z całą pewnością różnicą jest technologia. To, to dzisiaj jest czynnik moim zdaniem kluczowy, który różnicuje pokolenia. I ym, oczywiście wszyscy używamy tej sam, tych samych urządzeń, ale dla nich one są od urodzenia czymś, co już nie jest narzędziem, co jest instrumentem, co jest rzeczywistością.
Część ciała.
Tak, bioprotezą, częścią ciała, to już nie jest tylko urządzenie. I to wpływa oczywiście na to, jak oni myślą, jak oni kojarzą, ale źle jest, jeśli my im zadajemy pytania albo oceniamy ich w świetle kategorii z naszego świata, kiedy byliśmy ich, w ich wieku. To jest zupełnie błędne.
Ale to są też te narzędzia, które powodują, że oni się desocjalizują?
Na pewno mają więcej z tym kłopotów, ale paradoksalnie oni są o wiele bardziej socjalizowani niż my, jeśli chodzi o wiedzę o innych ludziach, o, o ciągłe uczestnictwo w życiu innych ludzi, koleżanek, kolegów, ale także tych, których nie znają, a z którymi są połączeni sieciami komputerowymi, sieciami społecznościowymi. Natomiast to, z czym my też mamy starsi problem, ale oni na pewno, to jest to, co się nazywa dystrakcją, a inaczej można powiedzieć nieustannym rozproszeniem. Dlatego, że te urządzenia ich, nas, ale ich bardziej nieustannie zagadują. Hej, sprawdź, co się stało, ktoś mnie zalajkował, pojawiła się nowa informacja, ktoś coś napisał, ktoś coś wrzucił. W związku z tym koncentracja długa na jednym przedmiocie jest bardzo trudna. I to jest wyzwanie edukacyjne. Z drugiej strony ich umysły są ćwiczone w symultaniczności. Oni
Czyli to już nie są nerdy siedzące w czytelniach?
nie, oni, oni jakby funkcjonują w iluś kanałach komunikacyjnych równocześnie. Ja uważam, że to trzeba skapitalizować edukacyjnie. Od razu powiem, nikt nie wie jeszcze jak.
No właśnie.
Ale to jest na pewno nowa dyspozycja kulturowa, cywilizacyjna, którą oni naturalnie nabywają za sprawą technologii i swojej formy życia, ale my w uniwersytecie i w szkole jeszcze nie mamy na to pomysłu.
Ale walczyć z tym nie wolno.
Nie.
To nie ma sensu.
To znaczy trzeba się ćwiczyć w odmowie i to na pewno jest sprawa ważna, bez względu na to, jaki kierunek studiują, w jaki sposób wyćwiczyć sobie zdolność takiego autobanowania.
Prawda? Czyli powiedzieć sobie nie, nie zaglądam, nie sprawdzam, dopóki nie przeczytam tego tekstu, dopóki nie zobaczę tego filmu, dopóki nie rozwiążę równania.
Mówi pan o wspólnocie, parokrotnie pan użył tego sformułowania. Uniwersytety są ciągle wspólnotami? Bo ja się tak przyglądam ustawodawczym rozwiązaniom, które wdrożono jakiś czas temu i tak mi się wydaje, że coraz mniej, nawet wy, kadra naukowa, to chyba już nie jest to samo, co kiedyś.
No wszystko zależy od tego, jak tę wspólnotę rozumiemy. Jeśli mówimy o pewnym monolicie ludzi połączonych ze sobą taką plemienną spójnością, wierzymy w to samo, mówimy tak samo, wyznajemy dokładnie te same wartości, no to pewnie nie. Wystarczy pobyć trochę rektorem, czy pełnić jakieś funkcje, które pozwalają spojrzeć na całość uniwersytetu, żeby dziwić się w ogóle, że taka społeczność jest w stanie funkcjonować ze sobą, jak różnie my myślimy o uniwersytecie, będąc, nie wiem, fizykami, historykami, filologami czy, czy chemikami. Natomiast jeśli myślimy <clears throat> o wspólnocie profesjonalnej, ale także o wspólnocie ludzi, których jednak łączy pociąg do wiedzy i pasja do wiedzy, to tak, to w dalszym ciągu. To jest pewna wyjątkowa wspólnota. Ja sobie to nazywam wspólnotą podwyższonej racjonalności. Mianowicie, yy, zwłaszcza w świetle wyborów, o których rozmawiamy, gdzie w wyborach tych parlamentarnych czy samorządowych emocje odgrywają ogromną rolę. I odwoływanie się do emocji jest właściwie kluczem do, do sukcesu.
Tak, do urny się nie idzie z programem, tylko z emocjami, to prawda.
Dokładnie. Natomiast w uniwersytecie, mimo że wszyscy jesteśmy emocjonalni, mamy swoje poglądy polityczne, mamy swoje przekonania, do których jesteśmy przywiązani, to w kluczowych decyzjach dominuje jednak racjonalność i fakt, i rzeczowa ocena. Czyli ktoś, kto by chciał zostać rektorem, odwołując się wyłącznie do, do sympatii światopoglądowych czy politycznych, moim zdaniem nie ma szans.
Samorządowcy, a z kilkoma rozmawiałem w ostatnim czasie, wszyscy mają jeden, jedną ambicję, niespełnialną w wielu miejscach, ale mówią, bylibyśmy lepszym miastem, bylibyśmy fajniejszą instytucją samorządową, gdybyśmy mieli status akademicki. Katowice mają status akademicki, nie jedna szkoła wyższa tu jest, ale to ciągle nie jest miasto tak sexy jak Wrocław albo Kraków.
Jeszcze nie, ale droga jest dobra. Myślę, że to, co się nam udało wspólnie dokonać w tym roku, czyli uzyskanie tytułu Europejskiego Miasta Nauki dla Katowic, jest bardzo ważnym krokiem i on by nie był możliwy, gdyby ta reorientacja się nie dokonywała. Znaczy prosta odpowiedź na pytanie, czym mają być śląskie miasta, czym ma być w ogóle ten region, w jaki sposób ma odzyskać atrakcyjność, którą miał przez sto do stu pięćdziesięciu lat.
A miał?
Oczywiście, że tak, no przecież tu ludzie przyjeżdżali do pracy z całej Polski, ale przecież nie tylko do pracy. No, jesteśmy dziećmi tych miast, a w każdym razie mieszkańcami. To, co mógł tu znaleźć mieszkaniec Żywiecczyzny czy Podhala w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych dwudziestego wieku, nie mówię o Nikiszowcu, no to jest też wysoki poziom życia, opieka medyczna, przedszkole, e, mieszkanie z toaletą w środku.
No to już nie ten handicap dzisiaj.
No właśnie. I teraz trzeba zawistować czymś nowym. To znaczy zadać sobie pytanie, co ma być tym magnesem, które przyciągnie młodych ludzi tu, a nie do Krakowa, Wrocławia czy Warszawy. No z Warszawą się nie wygra, bo to stołeczne miasta zawsze mają przewagę. No i myśmy powiedzieli, szkoła i uniwersytet, edukacja i nauka. Dlatego, że tam, gdzie są dobre szkoły, tam ludzie się osiedlają. Tam chcą posyłać swoje dzieci, a uniwersytety przy-, przyciągają młodych, a jak już ich przyciągną, to ich bardzo często zatrzymują. Ja jestem dobrym przykładem. Przyjechałem z Cieszyńskiego, zacząłem studiować, poznałem żonę. Od ponad trzydziestu lat pracuję dla, dla uniwersytetu, dla miasta, dla regionu.
To tak jak ja też z Cieszyńskiego.
No, no więc jesteśmy dowodami w sprawie. I to jest moim zdaniem najbezpieczniejsza inwestycja. Ona się zawsze wró- w-, zwróci. Tak, tak.
Ale trzeba mieć czym konkurować. Uczelni wyższych w Polsce jest wiele. Śląski musiałby mieć jakiś taki handicap, że do tego słowa znowu wrócę, którym wygra w takiej konkurencji.
Mhm.
Mamy coś takiego? Albo potrafimy to opisać w jakiejś przyszłości.
Tak, myślę, że my mamy bardzo dobre zaplecze w postaci tradycji, e, tradycji technicznej i przemysłowej, czyli ja to nazywam tradycją nauki stosowanej.
Ja wiem, tylko student musi mieć powód, dla którego wybierze Śląski. O tym mówię.
Tak, to jest najbardziej uprzemysłowiony region, w związku z tym uniwersytety i uczelnie muszą się wpisać w ścisły związek z otoczeniem. To znaczy student już dziś musi widzieć, jeszcze w trakcie studiów i czuć, że za pomocą wiedzy i tego, tej, tego oprzyrządowania, którym jest, jest uniwersytet, on już może budować swoją karierę. On może wypróbować założenie.
A ja sądzę, wie pan? Aha, ja myślałem, że to jest taki banał powtarzany przez wielu.
Mm.
Synergia biznesu z nauką. A to jednak tak musi działać?
Nie, ja w ogóle nie mówię o biznesie. Musi to działać, ale ja mówię o czymś wcześniejszym. Ja mówię o tym, żeby, żeby dać studentom do ręki instrumenty w postaci ludzi, którzy ich otaczają, uczonych, dobrych kolegów, zdolnych, laboratoriów, sal dydaktycznych, ale także terytorium, które ich otacza, żeby oni mogli wypróbować, co chcą robić, jak użyć wiedzy.
I gdzie oni to tu mają?
Oni to mogą zrobić w staże, poprzez staże w różnych firmach, więc im wcześniej oni zaczną testować swoją wiedzę na etapie jej zdobywania, w przemyśle, w biznesie, w instytucjach kultury, w samorządach oczywiście także, ale także staże europejskie. Też uniwersytet jest kapitalną trampoliną do tego, żeby spróbować, hej, jak to jest w Europie. Mamy mnóstwo umów podpisanych, jesteśmy częścią sojuszu Transform for Europe, dziesięć uczelni europejskich stoi otworem dla naszych studentów, więc oni mogą na bieżąco popróbować coś, na co nie będzie czasu, kiedy już zawód trzeba będzie wybrać, albo te próby będą okupione większymi kosztami. Tu można coś robić na nasz koszt. Można się wycofać, można powiedzieć nie, to nie to, spróbuję czegoś innego. Więc mój uniwersytet marzeń to jest taka, takie terytorium prób, taka, taka, taka przestrzeń, gdzie można, gdzie można wypróbowywać wiedzę w momencie, kiedy się ją zdobywa.
A mamy jakiś edukacyjny endemit, który jest takim wabikiem?
Na pewno. Poza takimi kierunkami, które są unikalne, jak szkoła filmowa na przykład, to mamy formę studiów, która, z której jestem ogromnie dumny, bo miałem przyjemność, zaszczyt ją współtworzyć, czyli Kolegium Indywidualnych Studiów Międzyobszarowych. Myśmy mianowicie wiele, wiele lat temu, a wtedy jeszcze to była profesor Olga Wolińska szefową tego, zadali sobie takie pytanie, no dobra, matura, fajnie, ona weryfikuje, ale czy, czy ona powinna być jedynym kryterium, które dopuszcza młodych ludzi do studiów? A jak ktoś jest z ośrodka, gdzie wyniki w szkole nie są zbyt dobre, gdzie środowisko, łagodnie mówiąc, nie sprzyja uczeniu się, no nie żeby rzucać kamieniami w szkołę, ale może nie za bardzo, ale ktoś ma bardzo mocną motywację do uczenia się.
Hmm.
I chodzi o to, że nawet jak ktoś ma lat osiemnaście czy dziewiętnaście, a jednocześnie nie zdobył jeszcze wyników takich, które by go wpuściły na dobre kierunki, to my mówimy, damy mu formę studiów nie tylko, która pozwoli mu studiować, ale więcej, damy mu cały uniwersytet do studiowania.
I co może zrobić?
Może wybrać wszystko.
A.
Może wybrać jeden kierunek, może wybrać dwa, może wybrać pojedynczy przedmiot z całej oferty. Znaleźli się w tym czasie i tacy, którzy nie chcieli kończyć żadnego kierunku.
No właśnie, jak to działa? Działa?
Działa. Działa, ponad dwadzieścia lat już to robimy i uważam, że kilka uczelni ma w Polsce tę formę studiów. My i Warszawa jesteśmy najlepsi.
Kiedy zacząłem studia w Katowicach, to e, ośrodek miał jedną wadę. Tu nie było kampusu.
Mhm.
Kampus był na Ligocie, do szkoły było daleko. E, czasem na Ligotę się zapuszczam, choćby sentymentalnie zobaczyć, jak to wygląda. Źle to wygląda. Zaczyna się sypać, ale to może jest taki rozkład, który jest zaczątkiem tworzywa.
Tak.
Przeniesiecie się w końcu gdzieś?
Tak, tak. Przeniesiemy się. I jest zachęta, co mnie ogromnie cieszy. Minister podczas wizyty, minister Wieczorek podczas wizyty w Katowicach zapowiedział, zresztą nie tylko tutaj, uruchomienie programu, myślę, że jeszcze w tym roku, finansowania budowy domów akademickich. Bardzo korzystnego z zapowiedzi, bo to jest osiemdziesiąt pięć procent kosztów budowy finansowanych ze środków budżetu państwa. No i my jesteśmy bardzo mocno zdeterminowani, żeby dwa domy akademickie tu w centrum Katowic, tak, tak, przestrzeń między Warszawską a, a Rawą, rejon ulic Pawła Wodna Górnicza, tam, tam są działki, tam te działki mamy przyobiecane przez miasto, no więc będziemy gotowi do tego, żeby wystartować, jak tylko środki zostaną uruchomione.
Tu są takie miejsca? No to ładne miejsce. No tylko sakiewka jest jakaś i trzeba zapewnić sobie, że ona w większości trafi do nas. Jest na to szansa? Mamy jakieś atuty?
Ten program jest bardzo szeroki, nie sądzę, żeby, żeby nam to, tego zabrakło, zwłaszcza że my jesteśmy od dłuższego czasu przygotowani do, do tych budów, bo je mamy w pamięci, wychodząc z tych, z tych przesłanek, o których Pan wspominał, że Ligota jest fajnym miejscem i otoczenie jest super, ale dojazd do centrum i konieczność wracania do centrum wtedy, kiedy mogłoby się zacząć jakieś życie studenckie po siedemnastej, osiemnastej.
No to miało swój urok, tam się toczyło życie studenckie.
Tak, ale to, to minęło. Dzisiaj sporo atrakcji jest jednak umieszczonych dla studentów w centrum miast i, i trzeba, trzeba te inwestycje lokować chyba bliżej budynków bezpośrednio akademickich.
Jaka ma być szkoła dwudziestego pierwszego wieku, kiedy on się naprawdę rozwinie? No bo na razie to jest ciągle tablica, to są ciągle sale wykładowe, to są ciągle wykładowcy i taki sam etos nauki. Jest jakaś droga, która zmieni naukę jakoś, jakoś gruntownie i przeobrazi uczelnie wyższe w coś, czego jeszcze nie widzieliśmy?
To jest bardzo dobre pytanie. Ja bym je jeszcze bardziej zradykalizował, bo tak sobie sam je stawiam jako jedno ze swoich wyzwań, no, moich, nas. Mianowicie, jaki jest powód, że student ma spędzić w uniwersytecie trzy lub pięć lat? Jaki my mu dajemy powód? Poza tym, że mówimy mu oczywiście na końcu, nie, musisz dostać dyplom, więc taka jest droga do dyplomu. Ale jeśli chcemy poważnie na to pytanie odpowiedzieć, to musimy sobie uświadomić, że uniwersytet nie jest jedynym miejscem, gdzie powstaje wiedza i nie jest jedynym miejscem, gdzie ludzie wiedzą się dzielą. I często, przykład tablicy jest bardzo dobry, często robią to efektowniej niż wielu z nas.
A gdzie to są takie miejsca?
To jest internet, to są rozmaite portale, rozmaite formy interaktywnego kształcenia, które rzeczywiście są dobre. Często robione zresztą przez zawodowców, którzy
Ale są tak referencyjne jak uczelnia wyższa.
nie i nie będą moim zdaniem długo, ale mogą nam podbierać porcję tego, co przez długi czas było ekskluzywną własnością uczelni. Dodatkowo przez wiele wieków uczelnia była magazynem mądrości, dlatego że koncentrowała książki i koncentrowała ludzi.
A teraz jest to już całkowicie e, rozrzucone po kraju.
Tak, i to straciliśmy. Znaczy dobrze, że straciliśmy, bo to nie o to chodzi przecież, żebyśmy to reglamentowali. To jest cudowne, że każdy może mieć dzisiaj dostęp do gigantycznych połaci wiedzy, ale to jest nowe wyzwanie dla uniwersytetu. I teraz, odpowiadając na to pytanie, dwa, dwa atuty są w dalszym ciągu nie, niekwestionowalne. Zagęszczenie utalentowanych ludzi, czy po prostu ludzi, którzy reprezentują najwyższy poziom ekspercki w danych dyscyplinach, że oni tu są, oni tu są fizycznie, można ich spotkać każdego dnia. Oni nie są w sieci, oni nie są awatarami, oni są fizycznie, można z nimi porozmawiać, można ich zainteresować, można u nich studiować i terminować. Druga rzecz to są zabawki naukowe, czyli infrastruktura. To, żeby student dzisiaj, zwłaszcza w naukach eksperymentalnych czy informatycznych, mógł pracować na poziomie światowym, jest kosztowne. Nikogo na to i prawie nikogo indywidualnie na to nie stać. I teraz jeśli my inwestujemy między innymi za sprawą środków pozyskanych dzięki pomocy i wsparciu Urzędu Marszałkowskiego, czyli w nowe budynki chemii i biologii, no to to jest jedna z tych odpowiedzi. To znaczy nowoczesna infrastruktura, dobre laboratoria, dobra aparatura. Tu możesz zająć się rozumieniem i naprawianiem świata, bo są narzędzia.
No właśnie, ale gdyby miało to pójść naprawdę daleko, myślę o tym, o tym atomizowaniu miejsc, w których się studenci uczą i źródeł, z których pozyskują wiedzę, to zostanie jeszcze gdzieś miejsce na prestiż tej alma mater, na, na ceglane budynki, na Gaudeamus?
Tak, my tego potrzebujemy. Ja miałem taki niepokój, kiedy, no COVID to sprawił oczywiście, kiedy w dwa tygodnie przenieśliśmy uczelnię w, do, do sfery wirtualnej i, i okazało się, że to działa.
Do sieci.
No, lepiej, gorzej, uczyliśmy się szybko tych nowych kompetencji, ale działało. I, i wtedy y, zrodziła się nagle, po, po tym jak już się trochę uspokoiliśmy, taka myśl, hej, ale może, może tak mogłoby być. Nawet jeśli nie w całości, no bo wiadomo, że jednak eksperyment trzeba zrobić na miejscu,
To tych gronostajów potrzebujemy jednak.
to być może, być może połowa tego mogłaby się toczyć w przestrzeni wirtualnej. Dziś jestem spokojniejszy. Dziś wiem, że wiedza potrzebuje zakładnika i potrzebuje wcielenia. Ładnie to określił mój przyjaciel, profesor, profesor matematyki z Uniwersytetu Warszawskiego, który powiedział, skoro wszystko jest w sieci, to dlaczego jeszcze wszystkiego się nie nauczyliśmy? I tak to jakoś jest, że w dalszym ciągu do uczenia się potrzebujemy nauczyciela i klasy, grupy i wtedy uczymy się najlepiej. Bo my się nie uczymy tylko od nauczyciela, nauczyciel nie tylko transmituje nam wiedzę, jakby nam olej do głowy wlewał, tylko my się uczymy także od siebie. Patrzymy, a on to robi tak, ja bym też tak chciał, albo ja to zrobię lepiej. To jest konkurencja, to jest podpatrywanie, to jest wzajemna pomoc. Nikt, nikt lepszego w edukacji nie wymyślił do tej pory.
Profesor Ryszard Koziołek, rektor Śląskiego Uniwersytetu, był naszym gościem dziś rano. Dziękuję za spotkanie, panie profesorze, i za rozmowę.
Dziękuję, dobrego dnia.